Zadanie dwudzieste ósme. Uzasadnij, że suma trzech kolejnych potęg liczby dwa o wykładnikach całkowitych dodatnich jest podzielna przez czternaście. No to założenia są takie, że n jest większe od zera i n należy do całkowitych. Albo po prostu całkowitych dodatnich. O, to będzie nawet prościej. E, dobra. E, suma trzech kolejnych potęg liczby dwa. Pierwsza w takim razie dwa do n. Następna dwa do n plus jeden. No i następna to jest dwa do n plus dwa. I mamy trzech kolejnych, czyli załóżmy pierwsza, druga, trzecia. No to to jest suma. I to, co warto zauważyć, to jest to, że wszędzie się dwójka powtarza. Tak naprawdę tutaj, no tu się nic nie zmienia, ale mamy tutaj, zobaczcie, n plus jeden to można by było zrobić, że to jest plus dwa razy dwa do n. Tutaj natomiast można by było zrobić, że to jest cztery razy dwa do n. No i w sumie to też jest równa się i widzimy, że to dwa do n się pięknie powtarza. W takim razie tutaj będziemy mieć jedyneczkę plus dwa plus cztery. W tym nawiasie zrobimy porządek, czyli to się równa dwa do n razy. I co my tu mamy? jeden plus dwa, trzy, plus cztery, siedem. No i teraz tak. Skoro, i to trzeba napisać, skoro n jest całkowite dodatnie, to na pewno jeden i więcej. To na pewno tutaj mamy dwójkę. Dwójka razy siedem, można to ewentualnie by było napisać tak, że mamy dwa do n minus jeden, bo najmniejsza n to jest jedynka, razy dwa razy siedem, co daje nam czternaście, co nam daje czternaście razy dwa odjąć jeden, dwa do n minus pierwszej. Tak to poprawnie powinienem powiedzieć. No i mogliśmy to uzasadnić tutaj, że na pewno mamy tutaj dwójkę i razy siedem jest czternaście, czyli ta liczba jest wynikiem mnożenia czegoś przez czternaście, czyli iloczynu czternastki i pewnej liczby. Tak samo wychodzi to tutaj. Na pewno ta liczba istnieje, bo n w tym momencie pięknie spełnia założenia, bo n jest większe lub równe, bo n jest większe od zera, jest całkowite, więc jak najbardziej tutaj to działa. No i to należało uzasadnić.